No, nie, nie, nie mocno, nie mocno, jest okej.
Ej, sucho, palimy się jeszcze, dobra.
Jest sucho, palimy się jeszcze.
Jest tu, płonie, kurwa. Paki, jest dobrze, palimy się. Jak się skąd padamy i jemy dżdżownicę, kurwa.
Skoro się palimy, to znaczy, że nie nabieramy bakterii, jest dobrze.
Prawo, kręć prawo, dobrze.
Kręcę, kręcę. Ej, tam jest bryk, kurwa.
Chuj w ten bryk.
Ej, wyobraź sobie, respisz się spokojnie, trzy osoby na
Niech się cieszą.
Widzisz to?
brygu.
Widzisz to?
Widzisz to.
Jeszcze z ziomkami. Zastanawiajcie się, co będzie robić. Czy dzisiaj gość w ogóle? To może Atenę? <laughs> Przejmijcie chyba to. Przejmijcie, stary.
Ja nie mogę, umieram.
Proszę. A ja też chyba umieram, no też.
Ja też umieram.
Ja pierdolę, mamy tu trupy same. Ej, bo jest źle.
Chyba zaczynamy się topić na dole.
Jest szybciej, kurwa.
Nie, dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, żartowałem.
Szybciej, kurwa.
Jesteśmy na Golden Sandsach.
Jesteśmy, dobra.
Mamy dziury.
Szybko opuszczamy, najważniejsze, opuszczamy flagę, kurwa.
Musimy jeszcze sprzedać tylko tą popielną czaszkę.
Gdzie? A, tą. Faktycznie.
Bo mimo wyspę chyba.
Oj chuj.
Straciliśmy żagiel.
Nie mam.
Dobra. Szybsze puszczenie żagla.
Oni tu biegają. Normalnie sobie tam. Nie wiem, czy sprzedają, czy coś robią, ale ten.
Nein, ich kriege auch nicht.
Guys, to lubię ich sprankować.
Ja mam w ręku, kurwa, czaszkę ognistą.
Walę kotwę i chuj.
Zapalić ich?
Ej, spalę ich statek!
Selfie
Nie mam już.
Gadają na tym na.
Damit. Was brennt jetzt?
Mamy jeszcze jakieś bomby ogniste, czy wszystkie już wykorzystaliśmy?
Ej, mam ich zabijać czy nie?
Dwie.
Mam ich palić?
Was für
Możesz statek spalić, spróbuj spalić statek, spróbuj spalić statek.
Możesz.
Er hat sich schon verkauft.
Oni nie widzą mnie, kurwa, ja pierdolę.
Oni nie widzą, kurwa, my jesteśmy ich żmije jebane.
Ich płomienne.
Działa?
Nie na ten statek. Wlewaj wodę do środka, kurwa, wiatru.
O, patrzyły się na mnie. Patrzyły się na mnie jak na debila.
To nie działa.
Atak, atak!
Kurczę, tak oni.
I didn't see that one!
We're fine. Hello, hello.
Weź im wiaderkiem, wiaderkiem napierdalaj! Ja ci zapomogę zaraz.
Dobrze ich. Oni są u nas, oni są u nas.
Oni, bifriendujcie ich, bifriendujcie ich, bifriendujcie ich.
Hello guys!
Właśnie! Keep them occupied, kurwa, na... Ale z wody, z wody, z wody, z wody!
Yeah, fine!
Z wody napierdalaj tego.
Hello guys, do you need any resources?
Z wody im, ale po drugiej stronie, bo tu widać.
Co on jest?
Połowa jest, jest połowa, jest połowa, jest połowa.
Połowa jest, dobra! Napierdalam! Napierdalam!
Oni są u nas, oni sprawdzają nasz statek.
Ej, bo tu naprawdę zaraz pójdzie, kurwa, na dno.
No mówię, no ja napierdalam tym ciągle.
Hello, hello!
Keep them occupied, keep them occupied. Skrzypi, tu już jest prawie pełne, mordo.
Idę do was, idę do was, idę do was.
Nie, jest, jest gościu!
Kurwa, to tak.
Nie mamy, tu nic nie robimy, my tu nic nie robimy.
Bijemy go, bijemy go, bijemy go! Zabiję go!
Bij go, ja
Brada, brada,
Biję go!
napełniam ciągle!
brada!
Lej, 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 lej.
O,
Jest, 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 jest! Jest!
Zatopiliście ich!
Jest!
Top 5 anime betrayals. Number 1.
Czy wy ich naprawdę właśnie zatopiliście?
Zatopiliśmy ich wiadrami.
O mój Boże! Bez żadnej dziury.
Oni chcieli dobrze.
Oni bardzo chcieli dobrze. Nasz statek ma się dobrze, nie licząc ognia. Czyli ma się dobrze.
Mamy dziury na dolnym.
Już mamy? Znowu?
My jeszcze żyjemy, kurwa!
No. No.
Tak, ja łatałem nasz statek cały ten czas.
Wiesz, jak my się dobrze trzymamy?
Kościół!
Bo my właśnie zatopiliśmy i...
Dolny dopiero teraz dostał 7 dziur.
Było śmiesznie.
O, proszę bardzo, dolny pokład znowu jest naprawdę.
Ale jakbyś zajebał kegiem, to by słyszeli. A tak,
Ale mają trzy te kegi, mieli tak.
Właśnie zajebałem.